Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała. Wybrałem się dzisiaj na pstrągi. Zaraz Wam pokażę, co ja tu ze sobą mam. Mianowicie nowy pstrągowy, jeden z nowych pstrągowych malowań chochlika. Przynęta niecałe 5 cm. Taka umiarkowana praca wyczuwalna na kiju, schodzący na około 0,7 metra. Przyjechałem dzisiaj na troszeczkę szerszą rzekę, taką troszeczkę grubszą niż ciurki, po których zazwyczaj latam. Będę próbował głównie tym woblerem łowić pod nurt. Pod nurt będę sobie rzucał pod kątem 45 stopni na drugą stronę i powolutku obławiał miejscówki. Będę go wypuszczał w rynienkach czy na burtach, żeby go sobie potem powolutku prowadzić. Pogoda nie jest źle, bo Wam powiem, ostatnio była zima, tego śniegu już nie widać. Co prawda na świta był przymrozek, ale już słoneczko tutaj zaczyna operować. Wygląda na to, że nie będzie dzisiaj chmur na niebie, więc to słońce może mi pomóc i tą rybkę ewentualno troszeczkę aktywować. No najgorsze, co by mogło być, to przyjechać na taką delegację, zrobić kilkaset kilometrów i żeby płynęła brudna, zimna woda pośniegowa. Na szczęście tego jeszcze nie ma. Widziałem, że gdzieniegdzie leży na brzegach takie skrawki lodu jeszcze pozostały, ale nie powinno to przeszkadzać. Zobaczymy, czego się spodziewam. No będę chciał złowić pstrąga. Prawdopodobnie nie będą to jakieś ryby wielkich rozmiarów. Wiemy, w jakich realiach <laughs> żyjemy. Nie będą to też grube ryby o tej porze roku. Pstrągi zazwyczaj są, <laughs> jak ja to mówię, długie jak miesiąc, chude jak wypłata. No i sobie pospaceruję troszeczkę. Ciekaw jestem, co dzisiaj rzeka nam pokaże, co pokaże chochlik, Adasiowa robota. Zapraszam Was do oglądania. Siedzi. Nieduży. Aj! Nie byłem pewien, czy kamerka jest włączona. Nawet agresywnie wziął. Na chochlika. A, nieduży. Sportowy. Już go wyczepiamy. Szukamy cążków. Okay.
A w te wszystkie oczka mi powpada. Dobra. Szybciutko rybce zwracamy wolność. Płyń, płyń. Płyń po mamusie jakąś fajną. Szybka akcja. Dzień się zaczął, teraz może coś większego siądzie. Próbujemy dalej. O, tu mamy właśnie rynienkę pod nami. Z góry ją próbowałem nieco obłowić. Nic nie wyskoczyło. Teraz spróbuję tutaj w poprzek wypuścić troszkę dalej woblera. No i zobaczymy. Miejsce wydaje się być ciekawe. Woda jest trącona. Może to być dla mnie na plus, bo ryby mogą mnie nie widzieć. Przynajmniej mieć mniejsze szanse na zauważenie mnie. A woblerek, chochlik, mega rażący kolor. <laughs> Widać go z daleka, także podejrzewam, że jak gdzieś tam pstrąg będzie zainteresowany, to huknie w niego. No jakieś tam wyjścia były, jakaś rybka, coś tam się zadziało, także widać, że ryby się do niego aktywują. Dobra, tu nic. Idę kawałeczek dalej. O, po cichutku, powoli. Nie lubię tego łowienia pod nurt. To trzeba naprawdę uważać na każdy krok, żeby się nie wychylać, rybie nie pokazać. A weź tutaj podejdź po cichu do stanowiska, jak jest gałęzi multum pod nogami i ciągle coś chrupie. Ale też, chociaż wam powiem, że przecież tego pierwszego niedużego pstrąga to złowiłem z nurtem. <laughs> Z nurtem mi pyknął. No ale w lato, w takie ciepłe pory roku to już będę tylko z nurtem łowił. <laughs> Zobaczymy, jak będzie czas na ryby jechać. Powiem wam, że jest całkiem sympatycznie, pomimo że jakichś spektakularnych wyników jeszcze na razie nie ma. Ale też ja o takiej porze roku, bardzo zimnej, zazwyczaj nie miałem efektów z samego rana. Potrafiłem robić tak, że przechodziłem sobie dany odcinek rzeki na przykład do południa, wracałem na miejsce startu, zjadałem sobie kanapeczkę, chwilę odsapnąłem i robiłem jeszcze raz ten sam odcinek po południu i rano nie miałem efektów, a na przykład po południu potrafiły ryby się aktywować i myślę, że tutaj tak samo będzie. No na razie jeden pstrążek wyjechał, taki sportowy. Miałem 4 wyjścia. Widziałem, że trochę śladów wędkarzy, było bardzo możliwe, że ktoś przede mną przeszedł.
Ale no nie ma co się załamywać, tak wyglądają nasze realia. Każdy rybkę chce złowić, nie można mieć absolutnie do tego o to do nikogo pretensji, że ktoś przed nami sobie na pstrągach gdzieś tam leci, ale powoli, powoli swoim tempem do samego wieczora, do ciemnicy będę łowił, będę próbował, bo dopóki walczymy, <laughs> wszystko może się zdarzyć. A mówię, doświadczenie pokazuje, że o takiej chłodnej porze roku te popołudnia są nieco lepsze. Zobaczymy. Zobaczymy, co się jeszcze tutaj stanie. Jest ładny pstrąg. Wow. Kamera była niewłączona, ale nic nie szkodzi. Fajnie muruje. Jest piękna rybka. Piękna rybka, ale huknął jak z armaty.
Nie wiem, czy to koło 5 dyszek się nie zakręci. Na chochlika. Na chochlika. Chodź, koleżko. Jest piękna ryba. Wow. Ale chudy. Chudy jak wypłata, długi jak miesiąc. To właśnie o czym na początku mówiłem, że pewnie o, pijawki jakieś ma na sobie. Dobra, szybka foteczka. Szybka sesja. Rybka wraca do wody. Idzie do siebie. Niecałe 45 cm. Chudziutki, ale fajny. Fajny. Pstrążek odpłynął, rybka niecałe 45 cm. Fajny w rynience uderzył. Nie było to jakieś mega wyrywające kij z ręki uderzenie. Hol też nie był jakiś bardzo mocny. Rybka swoje ważyła no 44,5, niecałe 45 cm na chochlika w pstrągowym malowaniu. Jak na nasze polskie warunki PZW, każda ryba ponad wymiar cieszy. Także biorę się jeszcze dalej za łowienie, już morale wzrosło. Dobra, słuchajcie, kończy się dzisiaj nasza przygoda z pstrągami. Dwie rybki wyjechały. Jedna malutka, a druga takie prawie 45 cm, więc całkiem przyzwoita jak na nasze warunki. No i co, dzień fajnie spędzony nad wodą. Ludzi dość sporo, bo później po południu trzech wędkarzy mijałem. Schodzili z góry, więc tak szanse troszeczkę już zmalały. Ryby nie są głupie. Jak ktoś im kilka razy nad głową chodzi, to się robią ostrożniejsze. No ale po prostu takie są uroki pstrągowania. Po tym pstrągu większym, którego wyjąłem, dwie miejscówki dalej, miałem jeszcze takiego potężnego strzała, albo był taki krótki, elektryczny, normalnie tylko no nie zaciąłem, ale w ogóle bez ten, był dużo, dużo mocniejszy strzał od tego pstrąga większego, którego udało mi się wyholować. Myślę, że to może bardziej na zasadzie odgonienia woblera, po prostu, nie wiem, strzelił go pyskiem, żeby potencjalną konkurencję w swojej miejscówce odgonić. Woblerek spisał się no całkiem nieźle jak na nasze warunki. Trzeba przyznać, że Adaś jak na daltonistę to fajny ten kolor mu się udał, taka żarówa. No i co? I działa. Także jeszcze trzeba będzie troszkę nim połowić, ale w moim pudełku na 100% na stałe zagości. Czekamy na kolejne pstrągowe malowania, bo Adaś obiecał, że też nam przygotuje, także zapowiada się ciekawie. No i sezon Toczy się dalej powolutku do przodu. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Może w kolejnym filmiku pokażę Wam swój cały osprzęt pstrągowy, co ze sobą trzeba zabrać na taką wyprawę, takie podstawowe rzeczy, które przy pstrągowaniu są niezbędne i mogą nam pomóc w złowieniu ryby. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie śmiało w komentarzach. No i co? Ja jeszcze zrobię kilka rzutów. Zrobiła się taka szarówka, ale no nadzieja umiera ostatnia. Jeszcze by się chciało tam jeszcze jedna, jeszcze jedna miejscówka. Pewnie do ciemnego będę łaził, ale wątpię, żeby już coś się wydarzyło. No i tak, i potem jeszcze kilka kilometrów spaceru już drogą asfaltową do auta i do domciu. Także fajna przygoda. Jest adrenalinka, ja to lubię, bo zawsze jak jadę na ryby, to czuję tą adrenalinę, te emocje. O to właśnie w tym wszystkim chodzi. Czuję się tak jak za Kajtka, kiedy miałem 6-7 lat, wybieraliśmy się z kuzynami czy z bratem na ryby, to człowiek całą noc nie spał i myślał o tych rybach i te emocje temu wszystkiemu towarzyszyły, takie pozytywna adrenalina, także jest fajnie. I Wam też życzę takiej pozytywnej adrenalinki. Dobra, bo się rozgadałem, a jeszcze bym chciał parę rzutów zrobić, może jakiś kaban się uwiesi. <laughs> Trzymajcie się, piona.